Witam wszystkich serdecznie na lekcji, w której dowiemy się, w jaki sposób przygotować naszą dystrybucję tak, abyśmy mogli ją wypróbować. Do tego, abyśmy wypróbowali dystrybucję, oczywiście potrzebny nam jest obraz płyty bądź sama płyta z, z naszym Linuxem. Jeżeli już mamy taką płytę, to ten krok sobie pominiemy. Jeżeli jednak nie mamy i chcemy dopiero ją pobrać, to warto jest po prostu w przeglądarce napisać, która dystrybucja nas interesuje, wejść, wejść na główną stronę, w której możemy pobrać daną dystrybucję. Jeżeli chodzi o Ubuntu, to wchodzimy tutaj w sesję Download. Pokaże nam się coś takiego. Proponuję wybrać wersję dwanaście zero cztery L T S. Jeżeli wybierzemy sobie już, czy chcemy trzydziestodwubitową, czy sześćdziesięcioczterobitową, sześćdziesiąt cztery wybieramy, kiedy mamy architekturę naszego komputera sześćdziesięcioczterobitową. I tutaj możemy wspomóc Ubuntu. Jeżeli nie chcemy, po prostu klikamy w ten link, który tutaj nam się pokazał i pobieramy naszą dystrybucję. Jak widzimy, jest ona możliwa do pobrania. Pobieramy w miarę możliwości dystrybucję na płycie D V D. Już wyjaśniam dlaczego. Tutaj akurat pokazała mi się dystrybucja na płycie C D. Jednak w miarę możliwości wybierzmy D V D. Dlaczego? Ponieważ na D V D nie będziemy mieli problemu z uruchomieniem wersji live. Czasami tak się zdarza, że wybierzemy wersję C D i nie mamy po prostu takiej możliwości. Dlatego wybieramy wersję D V D. Jeżeli już ją wybierzemy, pobierzemy. Warto zainteresować się takim programem. Zapraszam tutaj na moją stronę, w której możemy pobrać ten program. Przeniesie ona nas do, do strony Live U S B Install i tutaj możemy pobrać dla, jak widzimy, dla wersji Windows Version. Pobieramy sobie ten program, zapisujemy. Kiedy już go zainstalujemy, pokaże on się nam w takiej postaci. Wybieramy nasze I S O, które sobie pobraliśmy. Ten program, bądź też jeżeli mamy go na płycie, to zaznaczamy opcję wyżej. Możemy też go pobrać z internetu. Po, po, jeżeli tutaj mamy niżej opcję Select Linux Distribution, jeżeli wybierzemy sobie, czasami jest tak, że, że pokaże ona nam się na, że możemy ją bezpośrednio pobrać z tego programu, jednak często to nie działa, dlatego polecam pobranie samemu tej dystrybucji. Jak pewnie zauważyliśmy, ja tutaj wybrałem wersję Ubuntu dwanaście zero cztery kropka dwa, a ja tutaj mam w wyborze maksymalnie wersję dwanaście zero cztery kropka jeden. Czy coś tutaj nam zaszkodzi, jeżeli wybierzemy sobie wersję dwanaście zero cztery kropka jeden, a tutaj mam dwanaście zero cztery kropka dwa? Nie powinno być problemu. Ja się jeszcze nie spotkałem z czymś takim i myślę, że nie ma czym się przejmować, jeżeli to jest bliska wersja, a, a nie taka sama. Co musimy jeszcze wiedzieć o instalacji naszej dystrybucji na pendrive'a, to na pewno to, że musimy mieć ją zainstalowaną na pendrive'ie, który jest czysty. Tutaj już mamy taką opcję, jeżeli włożymy pendrive'a i go wyczytamy, i mi się tutaj on bezpośrednio pojawił, to włączamy opcję Format Drive. Poprosi nas wtedy o sformatowanie, sformatowanie naszej, naszego pendrive'a i możemy zakończyć go po prostu instalacją na pendrive'ie. To wszystko, jeśli chodzi o, o instalację na, na pendrive'ie bądź też nagranie dystrybucji na płytę, w jaki sposób później mamy posłużyć się na przykład pendrive'em. Myślę, że tutaj po prostu, kiedy włączy nam się system, trzeba wybrać opcję boot menu, bądź też w ustawieniach BIOSa tak ustawić, abyśmy mogli uruchomić w pierwszej kolejności płytę bądź też pendrive'a. Jeśli chodzi o boot menu, często to są skróty przed włączeniem się systemu F jedenaście, F dwanaście, Escape, F osiem i, i zazwyczaj wtedy nam się pokazuje boot menu, wybieramy sobie wtedy naszego zainstalowanego pendrive'a i wypróbowujemy naszą dystrybucję. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję serdecznie za uwagę.